Zaczęliście dzisiaj słabo, było trzydzieści siedem, nawet dwadzieścia dwa i odwrotnie zagraliście niż w Lidze Mistrzów. Z czego to wynikało?
Na pewno słaby nasz początek, gdzie pozwoliliśmy Treflowi na otwarte rzuty, źle graliśmy w obronie, bardzo źle graliśmy w obronie, nie wyszliśmy agresywnie tak jak trzeba. Później nakręciliśmy się dobrą grą, przede wszystkim w obronie zaczęliśmy bronić i druga połowa już dobra w naszym wykonaniu, ale nie może się przytrafić taki początek, myślę, że po prostu złe podejście do spotkania i, i trzeba to z tego wyciągnąć wnioski.
No właśnie, bo tak naprawdę minus piętnaście to jest trudno odrobić we własnej hali z dopingiem publiczności, to też was pewnie poniosło.
Dokładnie, publiczność stanęła jak zwykle na wysokości zadania, nakręcaliśmy się dobrymi akcjami i, i druga połowa rzeczywiście bardzo dobra w naszym wykonaniu.
Gdzieś tam cały czas wam brakuje tej rotacji, szczególnie wśród wysokich graczy Jakuba Wojciechowskiego. Kiedy tego gracza możemy zobaczyć na parkiecie? No bo cały czas musicie sobie radzić bez niego, a to jest trudne zadanie.
Kuba się rehabilituje, ale to jeszcze potrwa, myślę, że nie wcześniej niż na, na przełomie roku.